Wrócą zakazy i nakazy z powodu koronawirusa. Dzisiaj Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało zmiany w całej Polsce. Wytypowano powiaty, w których ponownie wprowadzone zostaną obostrzenia. Te w najgorszej sytuacji są na mapie oznaczone kolorem czerwonym. W województwie śląskim jest 5 takich powiatów: Pszczyński, Ruda Śląska, Rybnicki, Rybnik i Wodzisławski. Te z mniejszym przyrostem zakażeń COVID-19 są żółte. W naszym regionie to Jastrzębie-Zdrój, Żory i powiat cieszyński. Nie wszyscy mieszkańcy Rudy Śląskiej są już świadomi, że czeka ich powrót do najbardziej rygorystycznych zasad. Inni uważają, że to dobra decyzja.
Tak, niech to zostanie, bo będzie wrzesień i październik, będzie gorzej. Tak sądzę i tak czuję, a już to mówiłam z samego początku, że tego się tak szybko nie pozbędziemy.
Zaskoczenia nie ukrywają władze miasta. Prezydent Rudy Śląskiej jest też oburzona, że o wszystkim dowiaduje się z mediów.
Spodziewaliśmy się jakichś działań. Jesteśmy tylko zbulwersowani sposobem podania tej informacji na konferencji prasowej, której nikt wcześniej nie zapowiedział i też nie ma żadnych tak konkretnych działań, na czym to wszystko za wyjątkiem noszenia maseczek będzie polegać. Trzeba pamiętać, że Ruda Śląska nie jest wyspą. Nie dość na tym, Ruda Śląska jest w centrum aglomeracji, więc jak ma wyglądać w przyszłości transport, no jesteśmy bardzo ciekawi.
W czerwonych powiatach nie będzie można organizować wydarzeń kulturalnych, a wydarzenia sportowe odbywały się będą bez publiczności. Zamknięte zostaną kina, siłownie i wesołe miasteczka. Ograniczenia powrócą w lokalach gastronomicznych i kościołach. Limit 50 osób będzie obowiązywał na weselach, pogrzebach i imprezach rodzinnych. Problemem nie do przeskoczenia może być i najprawdopodobniej będzie komunikacja miejska. Przez Rudę Śląską do innych miast przejeżdża 35 linii autobusowych i tramwajowych.
Skontaktowaliśmy się z przedstawicielami rządu i poprosimy ich o to, aby przekazali nam dodatkowe informacje i przede wszystkim uwzględnili specyfikę naszego regionu w tych zapowiedzianych ograniczeniach, bo wydaje się, że na obecną chwilę trudne albo nawet niemożliwe jest wprowadzenie czy też zastosowanie ograniczeń na naszym obszarze.
Zgodnie z projektem rozporządzenia do pojazdów komunikacji miejskiej będzie mogło ponownie wsiąść tyle osób, ile wynosi połowa miejsc siedzących. Jak mówi ekspert, zaostrzenie zasad to właściwy krok.
Słyszałem głosy kontestujące ze strony samorządowców, dlaczego i czy to jest dobra decyzja. Ja jako lekarz, jako konsultant wojewódzki w dziedzinie chorób zakaźnych wypowiadam się za tymi właśnie ograniczeniami. Jeżeli my ich nie wdrożymy, a szczególnie w tych powiatach, które są teraz określone, zdefiniowane jako czerwone, to możemy mieć lawinowy wzrost zachorowań i sięgający liczb takich, których tu jeszcze nie widzieliśmy.
Nowe przepisy mają wejść w życie od najbliższej soboty, 8 sierpnia. Dzisiaj padł kolejny rekord liczby przypadków zakażenia koronawirusem w Polsce. Ich liczba w ciągu doby wzrosła o 726.